Przed montażem fotowoltaiki i pompy ciepła przeszukałem praktycznie dużo firm. No, z nimi mi się najlepiej dogadało, no i cenowo, i, i fachowo. Piec się już stary kończył, choć przeżył no dużo, bo dwadzieścia trzy lata, węglówka. Został albo gaz, albo ropa. Ropę mam, ale trzeba było przekop robić przez z gospodarczego. Kolega gdzieś mi oświecił, że jeszcze istnieje pompa ciepła, no i mhm. mówię, zaryzykuję i nie żałuję teraz. Były jakieś obawy, ale był kominek jeszcze, ale praktycznie nie było potrzeby, bo przy minus dwudziestu jeden tak spokojnie sobie pompa dała radę. Wiadomo, chodzi też o oszczędność. Tu praktycznie na, na tej pompie ciepła to nie oszczędzam po prostu, jeśli chodzi o jakieś tam, ile jest, chcę mieć nastawione na dwadzieścia trzy, to przyjmę tę temperaturę, także gdzieś to nie boli serduszko, że gdzieś ten gaz płynie i trzeba za niego zapłacić. Wcześniej już miałem fotowoltaikę, czyli pomimo to, żeby gdzieś też tą energię, którą wyprodukuje mi góra, <laughs> żeby po prostu skorzystać z niej. Nie płacę teraz za prąd i za ogrzewanie, można powiedzieć. Dom jest dogrzany, wszystko nawet lepiej niż na węglówce, bo jest ciepło, stałe non stop. Tak.
Dużo się zmieniło, bo kotłownia się zmieniła w taką jakby pralnię, suszarnię i nie trzeba chodzić do pieca dokładać. Mhm. W ogóle się człowiek nie brudzi teraz.
No wiadomo, wygoda, <laughs> to jest proste. No i czysto w domu, bo jednak gdzieś kotłownia to się była w domu, także gdzieś na zawsze wynoszenie yy, po węglu, także czy wynoszenie go przez okno na worka, żeśmy, ale zawsze był gdzieś no, brud. I nie trzeba płacić jeszcze kominiarza teraz, nie? Także <laughs> dodatkowo plus. Praca tej pompy jest cicha, no gdzieś tam może rano ją bardziej słychać, ale tak jest niesłyszalna. No jest proste, jest regulator u góry, praktycznie dodaje się i odejmuje się stopnie, jak w zasadzie jak mi się tam podoba. Oczywiście można też to sterować z telefonu przez aplikację. Firma Begolden można śmiało polecać znajomym, naprawdę. Nawet już poleciłem, to dalszemu sąsiadowi będę montować pompę ciepła.